Cześć, znajdujemy się na przejściu kolejowym, oznaczyłem je numerem jeden w Sztumie. Jest z nami?
Kowin?
Sztum znajduje się w województwie pomorskim, powiecie sztumskim, gminie Sztum. Zaczynamy od prezentacji. Kategoria E. Tutaj jeden głośnik E H L S dziesięć, dwa sygnalizatory S D K dwa L E D owe, dwie rogatki R H R dziewięćdziesiąt pięć z drągami i lampkami G M A C, no czyli tymi lampkami Kombut. Lecimy dalej. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer dwieście siedem, na którym kilometrze to wam zaraz, w sensie tutaj wam wkleję, bo nie ma żółtej naklejki.
Na jakimś stu dziewiętnastym.
Tutaj mamy szlak na Grudziądz i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to jest Sztum. A tutaj mamy szlak na Malbork i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Gościszewo, dawniej Grzępa, która umarła. Tak wygląda to oto przejście kolejowe z drugiej strony. Yy, obkamerowane niestety również jest. Tutaj jest yy, kamera na tym słupie. Także co, czekamy na przelot składu REGIO relacji Malbork-Kwidzyn. Zapraszam na przelot.
I S A sto trzydzieści trzy jako regio relacji Malbork-Kwidzyn nam przejechał i odbywa swój postój na stacji w Sztumie. Także ja Was zapraszam na ciekawostkę. Na tle odjeżdżającego szynobusu S A sto trzydzieści trzy w kierunku Kwidzyna ciekawostki na temat Sztumu. W Sztumie są dwa jeziora. Sztum leży na drodze krajowej numer pięćdziesiąt pięć oraz w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem należał do województwa elbląskiego. Także dobrze, to już by było na tyle. Z tego miejsca zdawali dla Was relacje Mati zero osiem oraz Cześć!
Kowin.